Dzień dobry, witam w Dworze Sieraków. Nazywam się Wojciech Giebuta i opowiem Państwu dzisiaj o winach dla konesera z Australii. Jest wiele mitów dotyczących Australii. Pierwszy to taki, jeszcze z XVIII wieku, że w Australii wszyscy chodzą do góry nogami, no bo przecież skoro po drugiej stronie globusa, to wszyscy muszą chodzić antepedes, dlatego też kiedyś kraje te nazywano antypodami. Druga mit, druga legenda to legenda związana z misiem koalą. Wszyscy są przekonani, że miś koala ciągle jest pijany, a to nieprawda. Miś koala jest po prostu nocnym zwierzęciem, dlatego w ciągu dnia jest po prostu troszeczkę ospały, senny i dlatego tak się dziwacznie zachowuje. No a że je eukaliptus, to inna sprawa. Natomiast rzeczą absolutnie prawdziwą, jeżeli chodzi o Australię, to jest to, że od razu jak pojawili się tam Europejczycy, pojawiło się wino. Początkowo Australia nie miała być normalną kolonią, tylko kolonią karną, kolonią więzienną, ale to nie przeszkadzało, żeby już pierwsza flota, która wylądowała w Zatoce Botanicznej, to nieopodal dzisiejszej opery w Sydney, już od razu tam w ogrodach botanicznych zasadzono pierwszą winorośl i tak rozpoczęła się wielka historia win z Australii. Razem z nami w Dworze Sieraków jest Dorota Romanowska. Dorotko, wiem, że wielokrotnie byłaś w Australii i odwiedzałaś praktycznie za każdym razem winnicę Thorn Clarke.
Tak, jak najbardziej. To jest miejsce obowiązkowe w czasie naszej podróży po Australii, po Dolinie Barossa. Miejsce, które rozsławiło w świecie odmianę, przede wszystkim odmianę Shiraz. I również w winiarni Thorn Clarke powstaje bardzo wiele różnych win z tego właśnie szczepu.
No właśnie, no bo Barossa to tak jak powiedziałaś, to przede wszystkim Shirazy. Trudno jest czasami wybrać tego swojego najlepszego. Ty dzisiaj wybrałaś nam jakie wino?
Ja wybrałam wino z linii Terra Barossa. Shiraz oczywiście. I to jest wino, które urzeka mnie z kilku powodów, ale takim głównym powodem jest jego fantastyczna, świeża owocowość.
Mhm.
W winach z odmiany Shiraz, właśnie pochodzących z południowej Australii, bardzo często mamy do czynienia z owocami, ale one zdarza się, że są takie bardzo przegrzane, są wręcz dżemowate. Tutaj świeży owoc, który wręcz bucha z kieliszka i to jest cecha tego wina, która mnie najbardziej urzeka.
Mhm. Czyli mamy owoce, ale oprócz wiśni, porzeczek, jeszcze troszeczkę jest przypraw.
Oczywiście, oczywiście. Są tu subtelne nuty i waniliowe, i troszeczkę goździków. Wiele tutaj możemy wyczuć w tym winie. No a dzieje się tak z powodu tego, że wino zostało poddane 12-miesięcznemu dojrzewaniu w dębie francuskim. Stąd jego piękna struktura.
Fantastycznie zintegrowane taniny. No i przede wszystkim jeszcze wino to cechuje doskonała kwasowość, o co już naprawdę w Barossie nie jest tak łatwo i nie jest to cecha oczywista.
No to próbujmy. Mamy tutaj fantastyczny zestaw win z Doliny Barossy. To jest doskonała okazja, żeby spróbować win z jednego regionu, od jednego producenta, z tej samej odmiany, ale zupełnie różnych win, bo mamy tutaj wina słynnego australijskiego Shiraza, Terre Barossa, o której już mówiliśmy, wino Milton Park, delikatnie leżakowane w beczce, jeszcze bardziej owocowe niż to, o którym opowiadała Dorota, ale jest też William Randell, stare, długo leżakowane w beczce wino, naturalnie ze słynnej odmiany Shiraz. Te i inne wina z Doliny Barossy znajdziecie Państwo na stronie winadlakonesera.pl z bezpieczną dostawą pod Wasze drzwi.